Okres sprzyja klimatom z pogranicza ezoteryki, to i tematyka na wskroś powiązana z duchami, świętem zmarłym. Pierwsza na tapet wpada biała dama, piękne nadruki na szacie, alternatywna główka z puszczającym oczkiem. Odpuściłem duszka w ramach akcesorium, ale ten element wydał mi się zbyt kartonowy, taki dziecinny, a gorącej czekolady jeszcze w swoich zasobach nie miałem. Następnie jest La Catrina, czyli bardzo mocno osadzona postać w kulturze meksykańskiej, symbolizująca śmierć. Piękne zdobienia na sukni, kapitalnie wyglądająca główka, całość bardzo spójna. W ramach akcesorium obrałem za cel tego Tajla z rudobrodym kapitanem z klasycznej serii piratów. Ostatnia postać to mariachi z zaświatów, znów wyraźne inspiracje krainą Majów i Azteków. Cudowne zdobienia na gitarze, tors z elegancką czarną marynarką wraz ze złotymi haftami, purpurowym pasem oraz spodnie z biegnącymi co nieco wzdłuż nogawek zdobieniami. Nie zapomniano o kilku czaszkach. Jestem miło zaskoczony, bo BAM w LEGO Store'ach trzyma coraz wyższy poziom. To wszystko na dziś, dzięki za uwagę i do następnego razu.